Oliwko, kiedy spojrzę na ciebie, to jest to nie tylko wspomnienie. Pojawiają się wizje na jawie, we śnie i te także żywe na niebie. Widzę czasami cienie, jakie przelatują dzięki temu przeze mnie. Z poezji przemierzają przez scener wartości jutra, zrozumienie. Tak bardzo potrzebne, to jest to twoje dzisiejsze przeznaczenie. Zapewne określenie tej miary, która dręczy rozumem, czasami bólem, w altruizmie czyniąc go ratunkiem. Czy to możliwe w dzisiejszym świecie? Jest to zapewnienie myśli ogromnej wiary, że coś się zmieni, nie do wiary. Oliwko, na drodze spotykając te ciernie zobojętnienia, braku empatii, świadczą tylko o tym, że jest co robić na tym pięknym świecie. I nawet kiedy zapłaczę z tęsknoty, uwielbienie pośród mroku gwiazd, to warto przyświecać temu blasku, co nas tuli do snu nie jeden raz. Tak bardzo potrzebne, to jest to twoje dzisiejsze przeznaczenie. Zapewne określenie tej miary, która dręczy rozumem, czasami bólem, w altruizmie czyniąc go ratunkiem. Czy to możliwe w dzisiejszym świecie? Jest to zapewnienie myśli ogromnej wiary, że coś się zmieni, nie do wiary. Jakże cenię sobie przyjaźń, która wartością słynie jak dojrzała miłość. Oliwko, pamiętaj, kto spotyka ciebie na drodze. Szczere serce w nim bije, to prawda, nie tylko słowo. Wspólnie możemy zmieniać świat. Każdy gest, każdy uśmiech to krok do lepszego jutra. Olimpio, jesteś poezją. W twoich oczach widzę nadzieję i miłość, która trwa.
Jestem zadowolona ze spotkania urodzinowego benefisu. Było uroczo spędzać z wami czas.